Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o Adnan Januzaj, belgijski piłkarz występujący na pozycji napastnika lub ofensywnego pomocnika. Jako junior grał w F C Brussels i Anderlechcie Bruksela, ale w końcu pojawił się w bardziej znanym klubie, jakim jest Manchester United. Na przełomie sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście spędził yy, rok na wypożyczeniu w Borussii Dortmund, a potem po powrocie zaliczył kolejne wypożyczenie w klubie Sunderland. Ze względu na swoje urodzenie i pochodzenie zaliczył też kilka narodowych reprezentacji Belgii, Albanii, Turcji, Kosowa. Data urodzenia piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Miejsce urodzenia Bruksela, Belgia. Kluby, który grał: Anderlecht, Manchester United i Sunderland.